Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kibukaj, ze mną jest y, PolskiPor, znany także jako y, PolskiPor i dzisiaj zagramy sobie y, w świetną grę, y, która się nazywa Monaco.
Polski port.
Y, większość pewnie już zna tą grę, y, a jak nie, to wiecie, no, po tych odcinkach się dowiecie. Y, pomyśleliśmy, że będzie dobrym pomysłem coś takiego, że pierwszy odcinek pójdzie na mój kanał, drugi na kanał dokładnie yy, i ogólnie będzie tak na zmianę.
A następny będzie na moim.
Dobra, także bez zbędnego...
Okej, tak więc możemy zaczynać.
Dokładnie, dokładnie. Sobie wziąłem pickpocket, pickpocketa, bo ja lubię tego, tą mapę, to, o Jezus, tą małpę.
Okej. Ej, dobra, to, to jak coś czyta, czytam dialogi po kolei, nie?
<laughs> O nie, ja już się pominąłem, halo. <laughs>
A, do, a dobra, to następny będzie. Ja jestem gotowy. Możemy iść.
Dobra, dobra.
Czekaj. Eee, to jedziemy.
Jak się w to grało, bo już zapomniałem.
Mm, mamy wyjść z celi, nie?
Mhm, mhm.
Się uwolnię.
No, dzięki. Czekaj, mamy tu jakąś broń czy coś?
Dobra.
Nie. Na początek nie mamy.
Ma. Welcome to change mode. We change the main campaign based on player feedback. Okej, dobra, dziękuję. Watch of the guards.
A, na shifcie masz yy, ten. Masz łoka, nie?
Oh, dear mom and dad, life as a prison guard has been pretty boring.
O właśnie. Co on tam gada coś? Dear mom and dad, life is a prison. <laughs>
I my tutaj... <laughs> Dobra, chodź już.
Dobra. <laughs> Świetne.
E, mogę łazić na tym. Dobra, spoko.
Control to view objectives. Okej, okej.
No spoko, mogę grać na tym. Dobra, tunel. Okej.
Dobra.
Okej.
Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj.
Dobra. To chodź, czekaj. A to co?
To jest chyba przebranie, nie? Nie. <laughs> To jest wyłączenie świateł.
Aha, my włączyliśmy ten. Dobra, czekaj. Tutaj wejść nie mogę? Nie, nie mogę. Dobra, idę. Idę za tobą. Okej, idziemy.
Już myślałem, że tutaj ktoś jest.
Detection Center. Detection Center has been centered.
Dobra, wbijamy. Jezu, już myślałem.
Lekarz. No ja też. Chasing you, break their lines.
Dobra.
Dobra. Powoli teraz. Cicho, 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 cicho. O, cicho, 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 cicho.
<laughs> Dobra.
Tędy. Dobra. O, chodź.
Małpa. O, o.
Dobra, tędy chodź. Tędy, no. Powoli.
Chwila, bo tu był ten. O Jezu. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra.
Hej. Otwieramy drzwi.
I wbijamy. Dobra. Nice.
Wiesz, ja chciałem jeszcze ten, yy, pieniądze, znaczy te, te monety wziąć z tego, z tamtego pokoju, ale...
Jej! Mm. No spoko. Dobra. Wybieramy następną. Dobra.
Hmm. Znowu sobie wezmę tego pickpocketa, bo to jest jednak moja ulubiona klasa.
No. No, Locksmith jest też moja, dobra. We need passports.
Money. O nie, jak to jest czerwony.
Okej. Dobra, to, to ten, czytamy tylko nasze.
<laughs> Dobra.
You guys remember the thick fella from cell block B? About the locks up mall? What? Mall Freedom Spoon. Yeah, apparently he's connected. Interpol is transferring his to Claire... What? Claire...
Clairvaux, to jest z francuskiego. Clairvaux albo w Clairvaux, nie wiem, nie pamiętam.
Clairvaux by bus. If we can hijack that prison transport, we should have all the friends we will ever need. The police connected to the criminal underworld. Rescue him and from the hijacked prison transport. Ready? No to jedziemy.
Lecim.
Odkurzacz. <laughs> Tam widziałem rekord.
<laughs> Wiem, widziałem to. <laughs> Odkurzacz. Dobra.
Broń, nice. Okej, dobra.
Jak się z tego strzelało? Aha, no tak, bierze się przecież ten, yy, pieniądz.
Zaraz się dowiemy pewnie. Ej, twoja małpa mi zabiera wszystko.
<laughs> Yy, ogólnie to yy, my już w tą grę <clears throat> trochę pogrywaliśmy i mniej więcej wiemy, że na przykład te pieniądze się zbiera głównie dlatego, że yy, ile to było? osiem pieniędzy? Raz, dwa, trzy, cztery, nie, dziesięć yy, tych monet oznacza jeden dodatkowy strzał i, i, i tym podobne, nie? Także spoko.
Przepraszam bardzo, to jest troszeczkę nieprofesjonalnie, ale ściszę sobie troszeczkę grę w tym czasie.
Spoko, spoko. Ja ogólnie nie robiłem żadnych testów i mam nadzieję, że wszystko do-, słychać dobrze, bo jak nie, to wiesz, się potnę mydłem później.
Okej, dobra, przestań. Dobra. Steal ten coins from extra ammo. Dobra, teraz ci po cichu, po cichu, po cichu.
O! Właśnie o tym mówiłem.
Po cichu tylko. O, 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 idą, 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 idą.
Po cichu.
Idzie do ciebie.
<laughs> Spoko, spoko.
Ładnie.
Mam jeszcze jeden strzał.
Dobra. Dobra, okej. Okay. O Boże! Nie mam broni.
Idę, idę. Dobra. Zabiłem, ale nie mam...
O, ładnie.
Chwila. Jak wezmę sobie stąd... Nie, nie mogę. O, widziałeś, że można przesuwać ciała? Dobra, idziemy?
W tym bądź razie tutaj jeszcze widzę, że chyba patrol z Buku przyjechał. <laughs> Nice.
O nie! Jestem teraz tym molem. Kretem.
Przynajmniej nie będziesz mi teraz zabierał hajsu.
<laughs> No też prawda.
<laughs> E, ale dobra, możemy uciec w sumie.
A chwila.
<laughs>
Sorry.
Koniec nest.
Dobra, nie było tak źle.
Mhm. Lebanese Embassy. Dobra, znowu Locksmith.
Teraz nie wiem, czy w tej y, rundzie nie przyda się jednak demol, ale...
No zależy, ja w każdym razie i tak wiem, kim będę grał, bo wiem, bo wiem e, jaka jest moja ulubiona postać i wiem, kim najlepiej gram. I chyba wiesz, o kogo mi chodzi.
No, ja, ja, ja mam tak samo.
Czekaj, czekaj, muszę, muszę się wpasować w ten voice acting, nie?
Dobra, dobra, dajesz.
Dirty criminal, dirty criminals rescued Mole. Mole is grateful. No time to talk. I find passports, get out of Dodge. Babies have passports. Free embassies in Monaco. Lebanese is least secure. You have intel on this place? Mole has done this before. Steal passports from Lebanese embassy so that you, you can rescue the escape the country. Ready? <laughs> Boże. Najmocniej przepraszam, ale...
To jest y, voice acting na najwyższym poziomie.
Dokładnie. No wszyscy znają mój voice acting z Hotline Miami, nie? No to...
No, no, no. Właśnie, jak y, nie znacie y, polskiego Pora, to serdecznie polecam wam wbić na, tego, na ten kanał, bo ma całkiem spoko serię. Y, teraz prowadzi właśnie z Hotline Miami, także kto lubi tę grę, to... Aha, tu trzeba przejść.
A ten?
To serdecznie zachęcam. Wiesz co?
Okej.
Ja sobie przejdę tędy. A, widzę, że idziesz ze mną.
Okay. A ja pójdę z tobą. Okej. Ale tu ciemno. Mhm.
Mhm.
Okej, czekaj, czekaj, nie przyłaź jeszcze. Pozwól, że ja to zhakuję.
Dobra.
Dobra, okej, możemy iść dalej.
Okej. Uuu, ale się wystraszyłem.
Okej, powoli teraz.
Dzień dobry.
Okej. <laughs>
Tędy chyba nie przejdziemy. Przejdziemy tędy.
Mm. Też tak sądzę. A i owszem. Dobra, chodźmy. Kurde, trochę mokro. Ale dobra.
O, stary.
O, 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 o. Dobra. Ja wracam z powrotem tam do góry.
Ja się ukryłem w krzaczku.
Uciekłem. A w każdym bądź razie teraz ja muszę przejść chyba tędy.
Dobra.
Okej, idzie za mną, idzie za mną, idzie za mną.
Jest, jest spoko. A nie, on nie idzie za mną, yy, za tobą. On jest tam. Tam po tej prawej.
Okej, dobra. A, dobra, dobra. Ucieknę, ucieknę. Po prostu ucieknę. Okej, tędy. Powoli.
Chwila, chwila. Dobra, idziemy.
O, ładnie. Okej, ładnie.
Ogólnie ciekawe jest to, że moja małpa może prze- przez to przechodzić bez problemu.
Nie, naprawdę ta twoja mapa już zaczyna denerwować.
<laughs> Coś zrobiłem, tylko nie wiem co.
Okej, dobra. A wł- włączyliśmy laser. Dobra, możemy iść dalej. Aż to tutaj też zhakuję, żeby było więcej. Ty serio zrobiłeś te, więcej tego, żeby laserów nie było. Dobra, w każdym bądź razie, sprawdź, co tutaj jest.
O! Dobra.
Co tutaj jest?
Dobry. A, no dobra, lepiej wracajmy.
No, to będzie chyba dobry pomysł.
Trzeba wejść do main office, dobra, trzeba tędy wejść.
Gdzie to jest? A tam. No halo, nie umiem przejść.
Teraz możesz.
Dobra, idę.
Okej. Main office. Find the trophy and head back to the car.
Okej. To nie powinno być zbyt trudne.
Jaki bukę, po czym wpierdzielił się. Dobra. Abonne's trophy.
A, to jest tu, tak?
Dobra, tak. Ja zhakuję.
Spoko, to tylko... No nie!
Spierdzielamy. Adam, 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 uciekaj. Znaczy, Kibukaj. Przepraszam.
Spoko, spoko.
Uciekaj.
Ogólnie to myślałem, że jak jestem w tym smoku, to mogę przejść przez te lasery, nie? Trochę się...
Prawda, bardzo inteligentny.
Trochę się przeliczyłem.
W każdym bądź razie nasi przeciwnicy też nie są inteligentami i są pączkami, tak więc nie uciekną. To znaczy nie, Adam.
O Jezu.
Jak mogłeś?
Spoko, spoko.
Okej, dobra, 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 chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Znaczy... O, okej, dobra. Idziemy. Trochę to spieprzyłem pod koniec, ale...
Dobra. To co teraz ostatnia misja i następny odcinek u mnie, nie?
No, możemy tak zrobić.
Mhm. Uncle Albert. Dobra. Locksmith.
A ja teraz sobie zagram, zagram cleanerem, bo jestem ciekawy, jak on będzie grać. Nigdy nim nie grałem. No, twój vo- voice acting. Proszę bardzo.
A ta, też racja. Mole has friend that can help dirty criminals escape. Eee,
Halo, kto przyszedł? <laughs> Jakiś wylew przyszedł na nasz serwer. Halo, Metapod, witamy cię. Bardzo serdecznie.
I spierdzielaj.
Ej, napisał nam hi.
No, no i teraz mi się, że szkoda zrobiła. I ten cleaner. My friend has boat. Your friend can smuggle us out of the country?
A, teraz ja. We may not be able to afford that kind of service.
Doesn't matter. Bank across street. Bank has lots of money. Dirty criminals should act like dirty criminals. Rob the bank so that you can pay a smuggler for transport. Ready? Ready. Lecimy.
Lecimy.
Dobra. Bank, nie? To, na, to tak naprawdę może być ciężkie.
O lol, jak ja wyglądam.
Dobra.
Ja myślałem, że będę ten, babką. Nie, ja sobie wezmę tego, smoka. Bo jak ty wziąłeś tego...
A ja sobie wezmę. Adam. O! Tutaj pik. Ej, tutaj pik. Cicho, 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 cicho.
Um, elo?
Już usypiać, nie no to. A, ten czyta, dobra, okej, myślałem, że...
<laughs>
Spoko, przydatny może być.
O.
O, nice. Mamy teraz przebranie.
Czuję się jak prawdziwy. Czuję się jak prawdziwy gangsta. W przebraniu w sumie. Dobra. W środku. Już tutaj jest.
Chwila, tam coś było, nie? Właśnie.
A, safe.
Nice.
Myślę, że tam tej denerwującej małpy już nie ma, nie? <laughs> Tak więc.
<laughs> Nie przyzwyczajaj się.
Dobra. Mhm.
Dobra, możemy się skradać.
W każdym bądź razie teraz ja bym zachował dyskretę, dyskretność, ponieważ widzę tutaj już dosyć dużo guardów. A, a przynajmniej jednego.
Mhm.
O Boże!
Nie ma za co. <laughs> Czy jak ja tutaj wbiję? Tak, bez problemu.
Dear Mom and Dad, bad news, I got fired <laughs> from my job.
O nie, z- znowu ten?
Back. Job after those thieves escaped, they acted like it was my fault. You were the night watchman, they said. W tym bądź razie na dole widzę komputer, nie? Tak więc ja już go postanowię zhakować. Tak na wszelki wypadek, nie?
No.
I go. Jak mogłeś? Trzeba przejść. Personal breaking. Okej. Czekaj, sprawdzę, co tam jest dalej.
Mhm.
Jest koleś. Patroluje coś.
O, size.
Można tędy przejść? Nie, nie można. W każdym bądź razie sprawdźmy, co jest dalej. Tak, staram się też komentować jak coś. O, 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 a, uwaga, uwaga, uwaga.
Spoko, spoko. Spoko, mamy ten przebranie, nie?
Ja się schowaj do krzaka, ja się schowaj do krzaka, ja się schowaj do krzaka.
Huh! Dobra. O, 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 o.
Mam twój tył.
<laughs> Masz mój tył.
Uśpij tego gościa.
Nie umiem. Dobra.
Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra.
Gdzie ty jesteś? A tu. Dobra, idziemy.
Ubranie zresztą się zniszczyło.
Panie, kolejka tu jest. Um, tu się raczej nie dostaniemy. Dobra. Idziemy, idziemy. Dobra.
W każdym razie sprawdzić, co tutaj jest jeszcze.
Kurde, mogłem poczekać, aż, o, o, ten, aż odbierze.
Secondary wall.
Wyłącz to, jakbyś mógł, czy coś. Okej.
Chyba coś do nas idzie, ale nie jestem pewien.
Ja nie jestem pewien, co mnie...
Anyway.
O, uwaga, uwaga, uwaga.
Stary, stary leć. Dobra, nice. E, nie, nie uda się chyba.
Dawaj, wbijaj do góry. Dobra, czekaj, czekaj. O, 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 o.
Dobra, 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 jest okej. I okej, ja odblokowałem to przejście, chodź.
W bądź razie, nie, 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 jest dobrze, jest dobrze, nie martw się, ktoś mi teraz pisze na Skype'ie. Okej, okej. Ja tu się postaram wbić. Okej. I wyłączę.
O Jezus, nokautowałem kolesia jak sikał, nie?
Okej, wyłączyłem to.
Najgorzej.
<laughs> Najgorzej. O, o lol. Jakimś cudem mi się udało uciec. Dobra, w każdym bądź razie.
Dobra, chodź, idziemy tutaj, bo tutaj jest yy, to nasze trofi.
A, już, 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 już idę. Idę, idę. O, o.
<laughs> Zabił go, niezadowolony.
Czekaj. O, kolejny shotgun, nie mogę go wziąć. Dobra. W każdym bądź razie.
Ile ja mam bomb? Dwie, dobra.
Mhm, dobra, uwaga. Czekaj, schowajmy się w krzaku, no. Ale posuń tą nogę, no.
<laughs> Przyjemnie. Dobra, idziemy. O, halo. No nie. Dobra, dobra. Yy...
Idę tędy.
No, to, to jest chyba najlepszy pomysł.
O, mnie nie zauważy.
Dobra, jeden poszedł.
O, dobra, ładnie. W tym czasie ja sobie zgarnę kasę.
I teraz hop drugi.
Dobrze, dobrze jest, dobrze jest.
To postacią się jakoś za łatwo przechodzi tę misję.
Jest trofeum. <gasps> Adam?
O stary.
<laughs> Idę po nas.
Ja chcę pieniądze, no nie.
O, o nie. Szepę, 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 uciekaj, szepę.
Dobra, dobra, uciekamy, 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 uciekamy.
Którędy teraz?
Yy, wydaje mi się, że street level. Bo skoro mamy już yy, to trofeum, to powinniśmy wracać do auta.
Zaraz ja. O! Dobra, ucieknijmy po prostu. Just run.
Spoko, spoko. Ja mam bombę, także.
Dobra, w każdym razie, gdzie my mamy uciec?
<laughs> Nie wiem, ja po prostu biegnę.
Tam. Znowu dear mom and dad.
<laughs>
On, on, on wciąż żyje. O, możemy uciec, możemy uciec. Dawaj, come on, come on. <laughs> Fajnie tam. Tam są strasznie.
Brawo. W sześć minut to zrobiliśmy.
Dobra. No.
No nie.
Naliczyło na kasę. No cóż.
Spoko. To co? Następny odcinek u ciebie.
No.
Dobra. Także, no, dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie.
To się żegnam.
To byłem ja i to był on. E, a to było Monaco.
Mhm.
Także e, strzałka, siemaneczko, elo.